Nie będę ukrywał, że żniwa to chyba mój ulubiony okres w ciągu roku. Tak się składa, że w tym roku żniwa są dość późno, bo w październiku, no ale wszystko jest spowodowane tym, że zbieramy słonecznik. Pracują dwa kombajny. Jeden z nich to jest oczywiście mój sąsiad, który postanowił przyjechać nam pomóc. Z prawej strony czerwony kombajn, do którego zatrudniłem pracownika. Kombajn oczywiście nasz, dziadek skołował header, no i dzięki temu jesteśmy w stanie zebrać całe pole. Zobaczcie, gdzie jesteśmy, jak to dokładnie wygląda, ponieważ zbieramy w tym momencie działkę numer pięćdziesiąt osiem. Tak się składa, że słonecznika jest tu naprawdę dużo. Pracownicy najpierw pojechali dookoła, mówię pracownicy, no bo oczywiście tutaj jest sąsiad, który siedzi w tym miejscu. Sąsiad przyjechał nam pomóc, no i zobaczcie, zrobili najpierw uwrocie, a teraz będą jeździć tam i z powrotem. Jak widać, mój pracownik w tym momencie prawdopodobnie już jest dość pełny. Zaczął tutaj mrugać, więc będę musiał za chwilę podjechać i go po prostu rozładować. To, co mnie bardzo ciekawi, to fakt, że koła są strasznie ubłocone. Zupełnie nie rozumiem dlaczego. Ja ten kombajn wymyłem przed wjazdem tutaj na pole, ale nie spodziewałem się, że aż tak bardzo te koła będą się brudzić. Co ciekawe, w drugim kombajnie taka sytuacja nie występuje. Wsiądźmy w takim razie do ciągnika i pojedźmy rozładować kombajny, bo jak widzicie tutaj za chwilę zbiorniki będą pełne. Jeszcze niedawno do transportu wykorzystywałem ciężarówkę, ale nie będę tego robił dzisiaj, ponieważ jazda po polu ciężarówką to nie jest najlepsze rozwiązanie. Zastanawiałem się również, od którego kombajnu powinienem zacząć, ale widzę, że sąsiad jadący w żółtym New Hollandzie w tym momencie się zatrzymał. Nie mogę więc podjechać najpierw do kombajnu czerwonego, byłby to po prostu duży błąd, no bo wtedy od razu te kombajny zaczęłyby jechać bardzo blisko siebie. Przeładujmy w takim razie od razu słonecznik. O, widzę, że sąsiad będzie chciał jechać i sypać w locie. No dobrze, może tak być, może tak być. Mamy tu dwa kombajny i jeszcze upośledzonego kierowcę w traktorze, tak mi się coś wydaje, bo przyznam szczerze, dalej nie mogę ogarnąć sterowania w tej, w tej maszynie. No i tak czasami jadę troszkę w lewo, troszkę w prawo, jak pijany, no ale niestety nic na to nie poradzę, muszę się po prostu nauczyć. Mamy wóz przeładunkowy, który jest bardzo dobry do takich rzeczy, nie ma się co oszukiwać. pięć tysięcy osiemset, sześć tysięcy litrów już jest załadowane do zbiornika. Prawdopodobnie czerwony kombajn, w którym siedzi mój pracownik, również się już zatrzymał. Dokładnie tak, już to widzę, że już tamten kombajn sobie stoi. Jestem bardzo ciekawy, ile jeszcze będę w stanie ziarna słonecznika wrzucić do mojej wielkiej naczepy, która tam też sobie parkuje. Zobaczcie, jedenaście tysięcy, prawie jedenaście tysięcy litrów. Tyle udało mi się przeładować teraz z żółtego kombajnu. Podjadę od razu szybko do mojego pracownika, który siedzi w czerwonym kombajnie. Tak się składa, że ten czerwony kombajn ma minimalnie większy zbiornik. Chyba trzeba było po prostu inaczej e, zacząć tutaj pracować, bo pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy taką sytuację, że te kombajny się blokowały. Oczywiście było to spowodowane tym, że żółty kombajn, w którym jedzie sąsiad, no miał troszkę dłuższą drogę do pokonania, a jednocześnie miał mniejszy zbiornik. Takie troszkę niefortunne połączenie, powinno być odwrotnie, albo te kombajny powinny jechać e, po prostu zamienione miejscami, no albo, no albo po prostu kombajn sąsiada musi jechać odrobinkę z przodu. Zobaczcie, teraz spróbujemy tutaj wsypać, no myślę, że ponad dziesięć tysięcy litrów tutaj będzie, tym bardziej, że jak widzicie pracownik też jedzie i sypie w locie, także bez problemu tutaj powinniśmy być w stanie ogarnąć Ponad dwadzieścia tysięcy litrów w tym momencie. Pamiętajcie, że ten zbiornik jest nieco większy. On ma ponad dziesięć tysięcy litrów pojemności. Oczywiście pracownik zatrzymuje się chwilkę wcześniej, wtedy kiedy ma te tam dziewięćdziesiąt pięć procent napełnienia zbiornika. No ale zobaczymy zaraz. Jeszcze widzę tego ziarna sporo, sporo jest w zbiorniku. My już mamy ponad dwadzieścia tysięcy litrów załadowane do wozu przeładunkowego. Cały czas się sypie, cały czas jeszcze ten słonecznik idzie bardzo szybko, bardzo sprawnie. dwadzieścia trzy, no dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia trzy tysiące, widzieliście to teraz. Naprawdę bardzo dużo ziarna udało się zebrać. Tamte kombajny teraz już będą jechać w drugą stronę. Widzicie, żółty sąsiad wraca na północ. Ja pojadę się od razu rozładować, bo tutaj mam ponad dwadzieścia trzy tysiące litrów. Wydaje mi się, że to już jest taki wynik, który pozwoli mi za chwilę, no po prostu pojechać gdzieś się przeładować. Będzie za chwilę prawdopodobnie pełna naczepa, tak mi się wydaje, więc podjedziemy sobie i przeładujemy wszystko oczywiście do naszej, do naszej tłoczni oleju, do naszej olejarni. Tak patrzę, jak wygląda sytuacja, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt tysięcy litrów tutaj, a zaraz będzie pełno, zaraz będzie pełno, nie ma innej możliwości, po prostu słonecznik bardzo szybko jest przeładowywany, zostaną mi jeszcze prawie cztery tysiące litrów, tyle zostało w wozie przeładunkowym. Wydaje mi się, że zanim wsiądę do ciężarówki i pojadę, to jeszcze, albo nie, nie, bo tam i tak nie dam rady wjechać, to zostawmy sobie to w ten sposób, może tamten pracownik, chociaż inaczej, zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj. pięćdziesiąt cztery procent, okej. pięćdziesiąt cztery procent. Skoro tak to wygląda, że pięćdziesiąt cztery procent już jest w zbiorniku, to wydaje mi się, że powinienem podjechać i go rozładować po prostu. Zatem zrobimy to inaczej. Pracownik, sąsiad podjedzie sobie do końca, zawróci i ja go wtedy rozładuję. Myślę, że to będzie dobry pomysł. W międzyczasie może przyjedzie też drugi tutaj czerwony kombajn, no nie wiem. Zrobimy to w takim razie w ten sposób. Niech od razu żółty kombajn tutaj przyjedzie, zawróci. Ja się ustawię gdzieś jakoś w tym miejscu, bo skoro on przed chwilą miał ponad pięćdziesiąt procent napełnionego zbiornika, to wydaje mi się, że teraz będzie już miał gdzieś w okolicach sześćdziesięciu, może sześćdziesięciu pięciu procent. Zobaczymy. W ogóle jest październik, ja wam jeszcze nie mówiłem, natomiast niedawno strasznie się wzięli tutaj policjanci za łapanie ludzi, którzy mają jakieś ciężarówki, jakieś takie tiry, bo jeżdżą przeładowani, no i łapią, ładują ich na wagę, potem sprawdzają, co się dzieje, także jaja tutaj jakieś jak berety czasami się dzieją. Zobaczymy, czy mnie nie będą chcieli łapać. Wiecie, ja nie powinienem być przeładowany, od tego zacznijmy, bo jednak to jest słonecznik, więc nawet jak załaduję sobie tutaj pełno do mojego, do tego, do tej całej wanny, do tej całej naczepy, to nie powinno być takiej sytuacji, że ja w jakiś sposób się przeładuję, no ale wiecie, nigdy nie wiadomo, zawsze to dodatkowe nerwy, zmarnowany czas, zobaczymy jak będzie. Na razie muszę się jeszcze tutaj przeładować, zobaczmy teraz, ile litrów będzie od razu załadowane do mojego wozu przeładunkowego. Widzę też, że z naprzeciwka nadjeżdża również drugi kombajn, także tutaj nawet nie wiem, czy będę miał dość czasu, żeby spokojnie sobie podjechać i po prostu przeładować e, całą tamtą naczepę. Tutaj też za chwilę będę przecież pełny, bo nie ma innej możliwości. E, dobra, dziesięć tysięcy litrów, no to nie, no to jak ja już tutaj zaraz się rozładuję całkowicie, ile tu jeszcze tego, ile jeszcze tego słonecznika tu będzie?
No dobra, dwanaście tysięcy, jeszcze się sypie? Jeszcze, kurde, myślałem, że będzie tego mniej. Patrzcie, już, już jest, no dobra, no trzynaście. Ja prawie dziesięć tysięcy litrów tutaj przeładowałem, widzieliście to? Kurde, gruba akcja, powiem wam, naprawdę grubo. Myślałem, że będzie tego zdecydowanie mniej. No ale to teraz w takim razie, jak już rozładowałem tamtego ziomka, to trzeba podjechać i rozładować jeszcze mojego pracownika. Wydawało mi się, że jednak szybciej będę w stanie już wsiąść do ciężarówki i pojechać. A tu patrzcie, ten pracownik ma praktycznie pełny zbiornik w tym momencie. Tu spokojnie z osiem tysięcy litrów będzie, tak mi się coś wydaje. Co prawda teraz zablokuję pracownika, więc on nie będzie w stanie jechać nigdzie dalej. No stój, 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 stój. Teraz przeładuj mi to wszystko. E, zobaczymy, będzie pewnie gdzieś w okolicach, myślę, dwudziestu jeden tysięcy litrów teraz? Tak być powinno. Tak być powinno w sumie. Jeszcze tutaj dalej, bo było trzynaście, dodamy do tego osiem, dwadzieścia jeden tysięcy. Myślę, że jak najbardziej jest to realne. Teraz, jak widzicie, bardzo mocno obniża się poziom słonecznika w zbiorniku w kombajnie. No i dwadzieścia dwa... dwadzieścia dwa sześćset, dwadzieścia dwa sześćset, słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo dużo. No to skoro tak, to naprawdę nie ma czasu do stracenia. Niech tutaj kombajniści sobie jedzą, je, jadą. Żółty kombajn jest już na drugiej stronie pola, więc ja w takim razie absolutnie nie mam już czasu do stracenia, żeby można było kontynuować te żniwa bez większego problemu, to trzeba będzie w takim razie teraz wsiąść do ciężarówki. Ciężarówka pięknie ogarnięta, jak widzicie, jest naprawiona w bardzo dobrym stanie. Podjadę sobie od razu tędy, tylko nie chcę wyjeżdżać koło tego sklepu, bo tam będzie problem potem, żeby się poprzeciskać. Podjedziemy sobie inaczej, podjadę sobie tutaj od drugiej strony, wyjadę troszkę naokoło, będę troszkę dłużej jechał tą drogą, ale nie, ja jestem pewny, że nie jestem przeładowany, no, no bez przesady, to jest, słuchajcie, słonecznik. Gdybym wiózł kamienie, gdybym wiózł nawet pszenicę czy jęczmień, to sytuacja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. No ale zobaczymy, może nie będą stali, a jak będą stali, no to cóż, no wyślą mnie na wagę, no to mnie wyślą. Nie będzie chyba jakiejś takiej wielkiej tragedii. Czy ja tu mogę w prawo podjechać? Nie, nie mogę tu w prawo podjechać. Muszę jechać dalej. E, podjedziemy sobie, wyjedziemy, wiecie co, w okolicach tartaku, tak mi się wydaje, bo tutaj jest takie, takie skrzyżowanie, takie trzy uliczki się spotykają. Uliczki, polne drogi, no chyba tak to trzeba powiedzieć. A, oj, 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 tutaj się zrobiło ciasno. Mogliście zauważyć takie minimalne przycięcia, no to jest akurat fakt, że nagrywam ten odcinek w wersji jeden jedenaście. Jest to pierwszy odcinek, który nagrywam zaraz po update'cie do jeden jedenaście, więc jeszcze pewnie nie wszystkie shadery się zdążyły tutaj skompilować. Wyjechaliśmy w okolicy stacji paliw. Dobra, wyjeżdżamy na drogę w takim razie. No nie, no nie, no nie, no nie wierzę, no, no, no nie, no serio, patrzcie na to, no oni tu stoją. Naprawdę myślałem, że ich jakoś ominę, a tu... No, no trudno. Dobra, zobaczymy. Trzeba będzie pogadać w takim razie z policjantami. Liczyłem na to, że jednak będą gdzie indziej, no ale skoro tu stoją, skoro mnie zatrzymują, no to trudno, no. Jakoś trzeba sobie będzie poradzić.
Dzień dobry, proszę zjechać na bok i się zatrzymać. Kontrola drogowa. Dokumenty do kontroli, prawo jazdy i dowód rejestracyjny pojazdu.
No dzień dobry, proszę bardzo, tutaj wszystko jest.
Widzę, że zestaw mocno siada na osiach. Podejrzewam, że może być pan przeładowany. Jaka jest dopuszczalna masa całkowita tego zestawu?
Dopuszczalna masa całkowita zestawu z naczepą do czterdziestu ton zgodnie z przepisami.
Zgadza się. Standardowo w Polsce i w większości krajów U E maksymalna dopuszczalna masa całkowita to czterdzieści ton dla zestawów pięcioosiowych, a dla niektórych kombinacji do czterdziestu czterech ton, jeśli przewozi się kontener intermodalny. Powyżej tej wartości mamy przeciążenie i mandat.
No tak, proszę pana, to jest zestaw, który może mieć czterdzieści ton i jestem przekonany, że nie ma tyle. Wiozę słonecznik, więc szansa, że tutaj przeładowałem pojazd, moim zdaniem jest żadna.
Proszę w takim razie za mną. Pojedziemy na wagę drogową. Tam sprawdzimy rzeczywistą masę pojazdu. Jeśli będzie przekroczenie, będzie mandat i może zakaz dalszej jazdy.
No dobra, rozumiem, choć uważam, że to jest strata czasu, no ale jak pan każe, no to jadę w takim razie na wagę, niech panu będzie. No dobra, musimy w takim razie podjechać na wagę. Liczyłem na to, że akurat szybciej nam to pójdzie, że nie będę musiał się tutaj teraz jakoś użerać. No ale jakoś z policjantami nie da się tu inaczej dogadać. No wiecie, widzą bardzo dużą ciężarówkę, załadowaną ziarnem tak naprawdę pod korek. To jest akurat gigantyczna naczepa, prawie sześćdziesiąt tysięcy litrów tutaj wchodzi, więc no mogą mieć podejrzenia, że coś tutaj jest nie tak. Podjedziemy w takim razie na wagę. Waga akurat znajduje się tu niedaleko, bo w biogazowni. Swoją drogą to też dowiedziałem się, że ta waga w biogazowni to nie jest do końca taka moja waga, tylko jest to waga, z której też korzysta policja i i tak dalej. Więc nie mogę jej nawet sprzedać, wyburzyć ani nic, bo tak naprawdę to jest waga taka, no wiecie, uniwersalna. No dobra, skręcimy sobie tutaj. Włączę kierunkowskaz, jakby jechali za mną, żeby mi nie dali jeszcze mandatu za to. Skręcimy sobie w to miejsce, no i zobaczymy w takim razie. Szczerze mówiąc, zaczynam się teraz bać, no bo jak się okaże, że tu jest ponad czterdzieści ton, no to mnie nie wypuszczą przecież stąd i będą jakieś jaja. Czekajcie, wjedziemy sobie delikatnie. Zobaczcie, jak to wygląda. No, ja już widzę, że jest dobrze. Ja już widzę, że jest dobrze. Czekajcie, ja już widzę, że jest dobrze. Wysiądę sobie, bo oczywiście ja tutaj nic nie ważę, chociaż nawet jak stoję teraz na wadze, to być powinno ok. Ops, to jest naczepa. Z drugiej strony jest, patrzcie. trzydzieści sześć tysięcy siedemset trzydzieści osiem kilo. To jest niecałe trzydzieści siedem ton. No to panowie policjanci, dzisiaj z mandatu nici.
No to mamy wynik. Niecałe trzydzieści siedem ton, czyli spokojnie mieści się pan w normie.
Uff, dobrze wiedzieć. No wie pan, tak jak mówiłem, wiozę słonecznik, on jest lekki, ale objętościowo <laughs> wygląda, jakby chciało tira rozerwać. Naczepa pełna aż po dach i wydaje się, że to pewnie z pięćdziesiąt ton jest.
Tak właśnie wygląda. Jak widzę naczepę wypchaną ziarnem pod plandekę, to od razu myślę, że może być przeładowanie. A w praktyce czasem, ale rzadko okazuje się, że takie ziarno ma sporo powietrza między sobą.
No dokładnie, no przy pszenicy czy kukurydzy to trzeba bardziej uważać, bo to cięższe. No chyba, żebym kamienie wiózł. Słonecznik to inna bajka. Nawet jak się sypnie pełną naczepę, to i tak zostaje jeszcze troszkę zapasu do limitu.
Zgadza się, ale wie pan, dla nas wygląd z zewnątrz to tylko sygnał, a pewność daje dopiero waga. Jakby wyszło powyżej czterdziestu ton, to musiałbym pana zatrzymać, a mandat też swoje kosztuje.
No, dlatego zawsze staram się trzymać wagę w ryzach, a zresztą słonecznik teraz chodzi po dobrych cenach, to szkoda byłoby dokładać do kursu przez jakieś głupie przeładowanie.
I bardzo dobrze pan myśli. Wszystko w porządku. Dokumenty proszę, może pan jechać dalej.
Dziękuję bardzo i dobrego dnia.
Wzajemnie bezpiecznych żniw.
No dobrze, czyli wszystko jest w normie, tak jak myślałem. No kurde, wykrakałem z tą kontrolą. Myślałem jednak, że nie będą tutaj stali, a oni przyjechali. Wzięli mnie na wagę, no ale przynajmniej tyle, że mam załadowaną przyczepę naprawdę na maksa, więc jak będę sobie jeździł tutaj dalej, to pewnie już mnie nie będą kontrolować. No chyba, żebym na dół nagle zaczął sobie kamienie wysypywać, no to zupełnie inna sprawa. No ale przecież wiedzą dobrze, że ja tutaj słonecznik ogarniam i nic więcej. Tak naprawdę jedyne, co straciłem, to tylko trochę czasu na tej kontroli, no bo nie oszukujmy się, to mnie akurat troszkę czasu kosztowało. Czekajcie, jak ja sobie przejadę tutaj, to wyjadę bez problemu, czy nie? A w ogóle tutaj olejarnia jest gdzieś niedaleko, więc też będzie trzeba podjechać i się rozładować, bo ja to wszystko muszę zawieźć właśnie do olejarni. Momencik, muszę tak jakoś wjechać, kurde, żeby tutaj się nie przerysować, bo by normalnie były jaja. Dobra, no to wyjeżdżamy w takim razie, jedziemy do tej olejarni. Olejarnia oczywiście jest tutaj z prawej strony, muszę jakoś wyjechać na tą drogę. Kurde, teraz tego klocka rozpędzić to wcale nie jest taka prosta sprawa. Tak mi się wydaje, no jednak jest to amerykańska potężna ciężarówka. O, jak się tu pchają! Jak się tu pchają! Jak oni, ojaj! Widzieliście, co się tam dzieje? Jakie tutaj dziwne rzeczy się dzieją? Masakra, kurde! Nie spodziewałem się. Naprawdę się nie spodziewałem. Dobra, my musimy teraz skręcić tu w lewo jakoś. Wiecie co? Ja nie będę ryzykował jazdy po polu. Ja nie będę ryzykował jazdy po polu, bo to na pewno się źle skończy. To na pewno zaraz się skończy jakąś aferą, po prostu. Ja nie będę tutaj jeździł po polu. Jadę normalnie drogą. To, że tam jest zakaz ruchu, to trudno. Jakoś tutaj sobie poradzimy. Skręcam na tą nową drogę, którą kiedyś tam zrobili. Teraz po tej drodze praktycznie nikt nie jeździ, no bo ta droga była wykorzystywana przede wszystkim dla ludzi, którzy tutaj mieszkają. No i zobaczcie, jak ktoś sobie jedzie w to miejsce, no to po co ma jechać na wprost? No po co? Przez las i gdzieś tam dalej? Bez sensu. Natomiast my zrobimy sobie w takim razie tutaj taką malutką obwodnicę, o w ten sposób, przez pole sąsiada, który doskonale wie o tym, że tak będziemy tutaj jeździć. No i po tych dziurach jakoś sobie przejedziemy, ogarniemy to wszystko. No i nawet w miarę to jakoś wychodzi. Tutaj jest oczywiście piękna dojazdówka. Nie chcę, wiecie co, wjeżdżać tutaj w to miejsce pełną taką wywrotką, no bo jak ja się tam zakopię, jak będzie jakiś problem, no to potem się okaże, że mnie będzie trzeba wyciągać, zmarnuję na tym nie wiadomo ile czasu i tak już czekają na mnie tamci kombajniści bardzo, bardzo długo. Przecież to jest jakaś masakra. Ja w takim razie się teraz rozładuję, wysypię od razu cały słonecznik. Swoją drogą bardzo jestem ciekawy, jaka jest pojemność tego zbiornika, bo też nie sprawdzałem tego wcześniej.
Podejdę sobie tutaj zobaczyć. No tego słonecznika, patrzcie, ile tutaj będzie. Podejdziemy sobie jeszcze, włączymy od razu w takim razie produkcję. A nie, nawet nie musimy włączać. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy litrów się mieści, a to nawet nie jest tak źle. Myślałem, że będzie mniej. Myślałem, że tutaj będzie trzeba na kilka razy przywozić potem gdzieś na gospodarstwo do silosu, a tu wygląda na to, że jeszcze prawie jedną taką wywrotkę będę w stanie przywieźć. Teraz akurat to już po polu mogę sobie jechać bez żadnego problemu, bo jestem lekki. Zastanawiam się w ogóle, czy jechać koło tych policjantów znowu, czy przypadkiem nie przejechać sobie przez gospodarstwo Marka z Piździchowic. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Dobra, wjedziemy tutaj przed tą ciężarówkę. Mam nadzieję, że się na mnie nie pogniewa. Od razu skręcimy tutaj w lewo, w drogę prowadzącą do remizy i do Marka. Pytacie też czasami w komentarzach, co się z Markiem dzieje, co się z nim właściwie stało, dlaczego go nie ma. Wyjechał, nie ma go, tak naprawdę nikt nic nie wie. Wiadomo tylko tyle, że policja go tam chciała ścigać, że chyba jakąś miał sprawę w prokuraturze. Nic nie wiem na ten temat, co się dzieje dalej, bo nikt oczywiście nam tego nie powie. Fakty są takie, że jego tutaj nie ma, ogrodził swoje gospodarstwo ile tylko może, no i powiedzmy zniknął i go nie ma. O, o, zablokowałem się o drzewo. Serio? Wjechałem w drzewo? Naprawdę? Aż tak bardzo źle tutaj nie umiem jeździć? Dobra, spróbujmy wypuścić w takim razie, o, konia tutaj i jedziemy dalej. No to wtedy jest już całkiem lepiej. Czy tu jest jakaś paleta? Tak, tu jest, słuchajcie, paleta. Tu jest paleta z marchewkami. To jest ta paleta, którą już dawno, dawno temu tutaj zostawiłem. W ogóle to już jesteśmy na polu odpowiednim, tak mi się wydaje. Czy ten kierunkowskaz tu działa? Nie, to jest tylko, słuchajcie, pod lusterkiem tu jest tylko odblask, tak mi się wydaje, bo to nie mruga. No chyba że mruga, czekajcie, sprawdźmy to. Jak ja sobie włączam kierunkowskaz... Czemu ten kierunkowskaz się nie chce włączyć? A ten kierunkowskaz się włącza. A tego kierunkowskazu to tu nie widzę. Nie, tutaj, a to z prawej strony, nie, nie, to to nie jest kierunkowskaz. Dobra. Wydawało mi się, że jest inaczej. W każdym razie, zostawmy już te kierunkowskazy, bo my musimy się rozładowywać. Wjechałem sobie teraz bez problemu na pole. No ale jak widać, teraz bez problemu mogę tutaj wjechać. Zaraz, czy ci tutaj kombajniści nie będą chcieli się obaj rozładować? Chyba właśnie tak. Chyba do takiego właśnie wniosku tutaj obaj doszli. Kurde, zastanawiam się, którego najpierw rozładować. Teraz to chyba rozładujemy najpierw czerwonego, bez dwóch zdań. Tak, rozładujemy najpierw czerwonego, ponieważ on nie będzie w stanie dalej jechać. Jeszcze trochę tego pola zostało, powiem wam. Myślałem, że tutaj to szybciej pójdzie, a tu wygląda na to, że jeszcze spokojnie każdy z nich będzie w stanie zebrać co najmniej po jednym takim zbiorniku. Dobra, to teraz tak, ten sobie będzie tutaj stał, będzie musiał się opróżnić. Ja szybciutko podbiegnę sobie od razu do tamtego e, traktorka. No bo w sumie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystać też drugi pojazd do rozładunku, albo na przykład, żeby przeładować jeszcze słonecznik bezpośrednio do mojej naczepy. To też może być dobry pomysł, chociaż akurat nie wiem, czy tym razem nie zdecyduję się na troszkę inny manewr, mianowicie chyba jednak podjedziemy i rozładujemy sobie od razu mojego sąsiada. No oni tutaj długo czekali. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że będziemy mieli taką kontrolę, że tutaj policjanci będą chcieli mnie ważyć. Szczerze mówiąc, jak już wjeżdżałem na tą wagę, to się troszkę bałem, no bo weźcie pod uwagę, że mam amerykańską ciężarówkę, okej, w najmniejszej, najlżejszej wersji, ale wciąż to jest amerykański kolos, który mało przecież nie waży. Mam samą naczepę, jest jeszcze słonecznik, no i Nic nie stało na przeszkodzie, żebym tutaj na przykład przekroczył tą wagę o pięćset kilo, tysiąc kilo, dwa tysiące, no wtedy byłyby jaja, bo nie mógłbym tym jechać, musiałbym się jakoś przeładowywać, musiałbym kombinować, jak to zrobić, no ale na szczęście brakło, brakło, ponad trzy tysiące kilo jeszcze zapasu było, więc całkiem fajnie. Dobra, zobaczcie, przeładujemy sobie od razu te wszystkie słoneczniki. Dobra, widzę, że też pracownik w czerwonym kombajnie ruszył, więc całkiem w porządku. Teraz oni wszyscy będą sobie jechać dalej. Kurde, patrzcie na to, zaraz ja będę po prostu pełny. No, no zaraz będę pełny, to już jest ponad trzydzieści dwa tysiące litrów. Dobra, w tej chwili przestał sypać? Nie, jeszcze sypię dalej. Jeszcze dalej sypię. trzydzieści trzy trzysta. Teraz jest komplet, teraz jest wszystko. trzydzieści trzy trzysta. Mam tylko nadzieję, że teraz się nie zablokują jeden z drugim, bo tutaj może być naprawdę dziwna sytuacja. Nie będę już przeładowywał tych trzydziestu trzech tysięcy litrów na polu, bo gdyby się okazało, że ja tutaj jakoś ugrzęznę, to będą naprawdę duże problemy. Po prostu zrobimy to w ten sposób, że pojadę na beton, pojadę na coś, co jest po prostu twardsze, ustawię się gdzieś w tym miejscu i tutaj przyjadę po prostu ciężarówką. Tylko pytanie, czy oni się tam po prostu nie zablokują. No oczywiście, że się zablokują, oczywiście, że się zablokują, nie ma innej możliwości. Tamten sąsiad widzę, że nie do końca ogarnia tutaj zawracanie, robi to wszystko bardzo delikatnie, oj, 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 prawie zarysowałem jedną i drugą maszynę. I to ja, bo to teraz nie pracownik tu siedzi, tylko ja delikatnie pomyślałem, że będę jeździł i manewrował. Zobaczcie teraz, zatrudnimy sobie pracownika dalej, niech on jeździ, tylko zamieniliśmy teraz te kombajny miejscami i zobaczcie, teraz najpierw będzie jeździł czerwony. W ogóle zaczynam się zastanawiać, czy będę w stanie zapakować całą resztę słonecznika prosto e, do silosu, to znaczy do przyczepki. Tak mi się wydaje, że jest to możliwe, no bo zobaczcie, mamy tutaj trzydzieści procent napełnienia w czerwonym kombajnie, nie jest źle. Jedziemy w takim razie załadować do końca ten oto zestaw. Okej, już się to ładnie przeładowuje. No powiem wam, że tak na pewno trzeba zrobić, żeby potem się nie zastanawiać, czy gdzieś po prostu utknę, czy gdzieś się nie zakopię. Tak jest zdecydowanie lepiej. Oczywiście dalej to będziemy już jeździć tylko tym wozem przeładunkowym. Myślę, że w ten sposób trzeba to zrobić. Zobaczcie, trzynaście tysięcy litrów jeszcze tutaj możemy sobie przeładować. No to dobra, to w takim razie niech oni sobie jadą, a ja na chwilę wrócę na gospodarstwo, pogadam z dziadkiem, opowiem mu o tej policji i za chwilę tu wrócę i dokończymy oczywiście żniwa. Jak to na wsi podczas żniw czasami trzeba wrócić i coś zjeść, bo już po prostu nogi się pod człowiekiem uginają, tyle roboty jest, ale wszystko wskazuje na to, że zdążymy pracować, zdążymy robić żniwa, zanim jeszcze pada, zanim jeszcze spadnie deszcz. Dobra, chodźmy do dziadka, bo on pewnie jest ciekawy, jak idą nam żniwa. Dziadek, słuchaj, wyobraź sobie, że mnie dziś policja zatrzymała na trasie.
Co ty gadasz? A za co? Prędkość czy coś innego?
A nie no, prędkość była w porządku. Gdzie tym amerykańskim klocem można prędkość przekroczyć? Podejrzewali, że jestem przeładowany. Wiozłem pełną naczepę słonecznika i wyglądało to tak, jakby tira chciało rozerwać. Policjant od razu kazał jechać na wagę.
No i co? Ile pokazało?
Wiesz co, niecałe trzydzieści siedem ton, więc wszystko zgodnie z przepisami. No sam się policjant dziwił, bo wyglądało to na dużo cięższy pojazd. Dokumenty oddał, życzył szerokiej drogi i udanych żniw.
No widzisz, jak się pilnuje, to i problemów nie ma. Ale powiedz mi lepiej, jak tam żniwa?
No powiem ci, że świetnie idą. Słonecznik genialnie się kosi, plon jest naprawdę dobry, no a dzięki pomocy sąsiada to idzie to jeszcze szybciej. Podstawił swój zestaw i razem ogarniamy dosłownie pokos za pokosem.
No i dobrze, młody, współpraca zawsze się opłaci. Jak sąsiad pomoże, to i robota szybciej zrobiona i człowiek się nie zajedzie. Tak się dawniej żyło, jeden drugiemu rękę podał.
No dokładnie, sam to bym się tu zajechał do nocy, a tak to idzie sprawnie. I w ogóle to pewnie by mnie jeszcze deszcz dorwał, a tak to pewnie za godzinę to już będzie po wszystkim.
To ja już widzę, że wieczorem będzie co świętować, ale pamiętaj, żeby też trochę odpocząć, bo żniwa żniwami, a zdrowie jedno.
No to wróciłem tutaj, widzę, że tam jeszcze jeżdżą dalej te dwa kombajny. Dziadek w sumie też się zdziwił, że mnie policja zatrzymała. No w sumie jest to taka dziwna historia, no bo wiecie, raczej policjanci to kontrolują takie ciężarówki, które jeżdżą sobie na innych kursach. No ale w sumie dlaczego mieliby nie kontrolować rolników, którzy tutaj jeżdżą? No my też po- potrzebujemy i musimy przestrzegać przepisów, no nie ma innej możliwości. czterdzieści ton jest czterdzieści ton, wiadomo, że czasami to się jedzie zdecydowanie cięższym pojazdem, no bo wiecie, jakie są realia. Jakbym sobie załadował do tej naczepy na przykład pszenicę, no to wiadomo, że historia byłaby zupełnie inna. No ale sytuacja wygląda tak, że faktycznie zaczynamy kończyć żniwa. Mamy ostatnie przejazdy. Wydaje mi się, że tutaj sąsiad już nie będzie dalej jechał. Wydaje mi się, że to jest jego ostatni przejazd, że tutaj dojedzie do samego końca, przeładuje się i tyle. I to, i to będzie po prostu finito. Zobaczymy zaraz. No tak, no, no to jest koniec, słuchajcie. On już tutaj kończy, e, a w takim razie mój pracownik też w tym momencie już prawdopodobnie kończy, chociaż nie, widzę, że jeszcze sąsiad jedzie gdzieś dalej. No to zobaczymy w takim razie, co on tutaj jeszcze chce zrobić. Ja podjadę sobie jeszcze od razu do e, czerwonego kombajnu, przeładujemy go od razu, no i co? I będziemy mogli się zastanawiać nad kolejnymi rzeczami. Będziemy mogli iść robić następne rzeczy na gospodarstwie. Trzeba będzie wymyślić, co będziemy tutaj siać. To też jest bardzo dobre pytanie. Niech w takim razie, ale tu będzie pełny zbiornik. Patrzcie na to, to nie będzie pięć tysięcy litrów, tutaj na pewno będzie więcej. Oczywiście przeładunek znowu zajmie chwilę czasu. Czekajcie, jak to wygląda? siedem tysięcy, osiem tysięcy. Idzie to naprawdę całkiem dobrze. Ciekawe, ile przekroczymy. Myślę, że dwanaście tysięcy? Myślę, że nawet spokojnie dwanaście możemy tutaj mieć, może nawet więcej. E, ten sąsiad tu jedzie jeszcze. A sąsiad mnie chce zaraz skosić. Ej, panie sąsiad, z dala mi od opon, bo nie będę tego wymieniał. Dobra, jeszcze się sypie. Kurde, tu prawie czternaście tysięcy, tu ponad czternaście tysięcy litrów jest to, przecież ten zbiornik był po prostu pełny, tak trzeba to nazwać. Okej, no to co? Sąsiad w takim razie też już chyba skończył. No to koniec. Ostatni przejazd zrobiony. Panie sąsiedzie, naprawdę ci dziękuję. Gdyby nie ty i twój kombajn, to by mnie deszcz zastał w połowie pola. Byłoby naprawdę źle.
E, tam nie ma za co. Dla mnie to żadna filozofia. Swoje pola już dawno ogarnąłem, a sprzęt stoi. Lepiej, żeby się kręcił i robił, niż żeby rdzewiał pod wiatą.
No, w samą porę, bo widzisz, zaraz lunie. Już powietrze ciężkie i tylko czekać, aż puści.
No, masz szczęście, ale tak się robi od zawsze. Raz ja pomogę, raz ty. Wiosną to ty mnie ratowałeś, jak mi pole zalało. To się teraz odwdzięczam.
I za to właśnie szanuję takie sąsiedztwo. Człowiek sam by się zaharował, a tak to się po prostu razem trzymamy.
No i tak ma być. A teraz chodź, zawieź do końca słonecznik, żeby ci go nie zalało.
O, to dobry pomysł. A na wieczór wiesz co, wpadnij do nas. Dziadek na pewno coś dobrego naszykuje do zjedzenia.
O, tego to ja nie odmówię.
No i słuchajcie, mamy to. Słoneczniki zebrane. Dobrze to wyszło, naprawdę. Mam tu ponad czternaście tysięcy litrów jeszcze. No i tak się zastanawiam, czy ja to mam przeładowywać? W sumie nie, no nie będę tego ładował już do ciężarówki. Nie będziemy kusić losu, słuchajcie. E, zrobimy to tak, przeładujemy po prostu część na gospodarstwie, a część pojedzie prosto do fabryki. No prawda jest taka, że do fabryki i tak nie zmieści się wszystko, więc tak, tu mamy czternaście tysięcy litrów. Ja sobie podjadę jeszcze do tej ciężarówki. Zobaczmy, ile jest w środku, bo to jest w sumie bardzo dobre pytanie. Tutaj mamy czterdzieści dwa tysiące litrów, czterdzieści dwa tysiące. No to nie, to na pewno nie możemy tego przeładowywać już e, z wozu przeładunkowego. Nie można czegoś takiego zrobić, no bo przecież przekroczymy na pewno wtedy te dziewięćdziesiąt sześć tysięcy litrów. W ogóle dochodzę do wniosku, że czekajcie, ja tam zawiozłem prawie sześćdziesiąt tysięcy, trzydzieści, no to ja tego nie zała-, ja tego nie przeładuję i tak. Ja i tak będę musiał jeszcze z resztką słonecznika pojechać potem na gospodarstwo do silosu, bo po prostu to wszystko nie zmieści się do olejarni. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak lekko licząc, więc jedźmy w takim razie do olejarni, no i przekonajmy się, jak faktycznie wygląda sytuacja. O nie, tylko mi nie mówcie, że oni znowu mnie wezmą na wagę, bo przyznam szczerze, wtedy to już naprawdę nie będę zadowolony. Dobra, tym razem nikt do mnie nie macha, oni tutaj stoją, może papiery wypełniają. No ale mimo wszystko, dobra, no teraz to już nawet nie mam pełnej naczepy, no mam czterdzieści dwa, czterdzieści trzy tysiące litrów i jeszcze jakiegoś gagatka, który mnie tutaj wyprzedza, no ale może to robić, nie można narzekać na to, ma prawo tutaj wyprzedzać. Ja sobie szybciutko skręcę, od razu wjadę na pole, mam nadzieję, że się nie zakopię, chociaż prędkość, jak widzicie, odrobinkę spada, a nawet teraz wzrasta, bo jedziemy z górki. Dobra, przeładujemy to w takim razie w ten sposób. Podjadę sobie tutaj, o, idealnie chyba wjechałem, słuchajcie, chyba idealnie wjechałem i będzie można teraz po prostu to wszystko przeładować. No to słuchajcie, mamy największe żniwa w historii Lipinek zrobione. Bez dwóch zdań. Słoneczniki zostały zebrane. sześć tysięcy dwieście litrów jeszcze czeka na przeładunek. czternaście tysięcy czeka w tamtej przyczepce. Oznacza to, że mniej więcej z całego pola zebraliśmy, słuchajcie, sto szesnaście tysięcy litrów. Odrobinkę mniej niż miało być, ale wygląda na to, że po prostu część pola no jednak nie była wykorzystana na maksa. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy litrów. Tutaj olej słonecznikowy się produkuje i będzie produkował naprawdę w ilości hurtowej. Zobaczcie, z dwudziestu słoneczników dziesięć litrów oleju, więc będziemy mieli tutaj prawie pięćdziesiąt tysięcy litrów oleju słonecznikowego i dodatkowo jeszcze słonecznik wyląduje w silosie. Żniwa zdecydowanie były udane. Natomiast tutaj doszło do bardzo ciekawej sytuacji, mianowicie cały czas ten słonecznik jest rozładowywany i nasza przyczepka postanowiła sobie machać. Więc ona macha, ja też macham i do zobaczenia wkrótce. Na razie.